Witam serdecznie moich kochanych <laughs> na moim kanale Otwarte Serce. Kochani moi, jestem w Niemczech i jestem e, zaproszona na wakacje, e, dlatego jestem tutaj w hotelu, kochani, w Niemczech. Bardzo się z tego cieszę, że dostałam takie zaproszenie. I chciałam Wam pokazać, gdzie ja jestem w takim pięknym hotelu. Zobaczcie. To jest coś, to jest tutaj właśnie, o, piękny, z basenem. Tu ja mam swój pokój, zobaczcie, jaki piękny pokój, Wam pokażę. Łazienka, łazieneczka, słuchajcie, piękna, duży taras. No a tam dopiero się dzieje. To są tereny górskie. To są tereny górskie, zobaczcie, zobaczcie. Teraz mam wolne do godziny osiemnastej, potem schodzimy na kolację. Jutro będziemy, pojadę jutro takim motorem na trzech kołach, nie wiem jak to się mówi. Zobaczcie, tu jest basen. No, ja właśnie będę korzystać z, hotele, z hotelowego basenu w środku, który się znajduje, bo tam chciałam iść na jacuzzi, na saunę, ale to jest przepiękny teren górski. Zimą tutaj właśnie zjeżdżają na nartach. Ale tam dalej, zaraz Wam pokażę, czy to widać. Nie. Tam jest kolejka. Kolejka taka zjazdowa. A tego nie widać, ale tu basen widzicie? Jestem na siódmym piętrze. Także jestem przeszczęśliwa, że nie pomyślałabym, że w lipcu mnie coś takiego spotka, moi kochani. Także jestem przeszczęśliwa. Zobaczę, jak tutaj długo będę. Jechaliśmy tutaj z ile? Wurzen. Wurzen to jechaliśmy tu chyba trzy cztery godziny z przystankiem na kawkę. Także bardzo się cieszę, jestem zadowolona. Cały czas e, mówiłam, proszę o sponsora, proszę o sponsora. E, I zobaczcie, jak to się dzieje. To się nazywa przyciąganie. Mówicie, macie.
Także jeszcze chciałam nawiązać do tego, żebyście kreowali swoje życie, żebyście mówili, czego chcecie i żebyście się cieszyli w sercu, a to wszystko wam będzie dane i przyjdzie tak jak do mnie przychodzi. Wszystkiego najlepszego, pozdrawiam was, kochani. No, dawno nie nagrywałam żadnych filmików, ale no nie miałam na to czasu, bo i też śpiewam, nieraz tam coś wyślę. Te moje śpiewanie tak się troszeczkę od lutego rozpoczęło, że tak zaczęłam śpiewać i to mnie bardzo cieszy, że po prostu to moje życie takie ciekawsze się zrobiło <laughs> od razu. Jeszcze więcej czegoś jest, jeszcze więcej.